Kochani, kochani, a teraz dla Was niespodzianka, bo jestem, gdzie ja jestem. To są Brema muzykanci. Tu wszyscy podchodzą i robią sobie zdjęcia, ale zanim zrobią sobie te zdjęcia, muszą za te nogi chyba trzymać i trochę to przynosi im szczęście. Tak wygląda, czyli Esel, osioł, Hund, pies, Katze, kot i der Hahn, czy Hun, to jest y, kogut. Znacie tą baśń braci Grimm, a jak nie znacie, to sobie poczytajcie o Brema muzykantach. Zobaczcie, jakie tutaj są piękne w ogóle te, te budyneczki. Stoimy przy starym kościółku, takim bardzo starym, który jest, do którego przyjeżdżają ludzie z całego świata, ludzie, żeby podziwiać tutaj te witryny, okna. Okna, yy, widzicie, z tymi szkiełkami takimi, jak to się nazywa? Nie witryna, tylko witraż, o, witrażowe okna, ponieważ zrobione one są przez y, malarza, który wziął się właśnie za witraże w tym kościele i one z tej strony nie są, nie są tutaj tak imponujące jak ze strony kościoła, bo tutaj też chodzi o grę światła na tle tych, tych szybek i po prostu one są, wiecie, takie wyjątkowe. Ten kościół należy do Kulturerbe, czyli do zabytków takich światowej klasy. I ja już Wam kiedyś kręciłam w środku w tym kościele o, o tych witrażach filmik, także gdzieś u mnie jest. Jak znajdę, to Wam podlinkuję. I tak wygląda Bremen. Piękny Bremen. Dzisiaj jestem w Bremen z Volkerem. Bo tutaj przyjechaliśmy na obiad. Na obiadek zjeść sobie w takich klimatach właśnie coś pysznego. Jest już godzina prawie południe, więc zanim coś znajdziemy, znaczy już wiemy co. Już wiemy, co mamy znaleźć, więc na razie chcę pobyć sobie w tym pięknym miejscu i poczuć, jak pięknie tu jest. Uwielbiam, uwielbiam. Zobaczcie w ogóle, tutaj są te takie stare kamienie, uliczki brukowane tak zwane. To jest po prostu cudownie.
Dobrze, a teraz szukamy jakiejś restauracji, bo, restauracji, bo już zgłodniliśmy. A co będzie do jedzonka, to zobaczymy. A to jest stary ratusz. Przepiękny ratusz, w którym znajduje się też bardzo dobra restauracja, ale tak strasznie droga i tam trzeba po prostu być fajnie ubranym, wiecie, tak, tak uroczyściej. A my dzisiaj na sportowo oczywiście. I zobaczcie, kogo tu mamy. Was sagst du? Hallo.
Hallo.
<laughs> Und warst du da drinnen?
Nee, das ist nichts, nichts Besonderes.
Nix, keine, kein Museum. Vielleicht Bremer Ratskeller gehen wir essen.
Meinst du?
No, mal gucken, was hier haben. Ta restauracja taka fajna. To jest właśnie, nazywa się Brema Ratskeller. Zobaczcie. Tu jest i zaraz zobaczymy, jakie tutaj są jedzonka. A z wami widzę się za chwilę. Pozdrawiam.